Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w kolejnym vlogu. Widzimy się z Gdańska, jesteśmy na Starym Mieście, na ulicy Długi Targ. Po mojej lewej stronie Neptun, po prawej Zielona Brama. Natomiast nie widzimy się dzisiaj w kontekście moich obowiązków służbowych związanych z wynajmem nieruchomości, ale w kontekście kulinarnym. Ale nie, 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 nie będę gotować, nic się nie zmieniło, nie będzie tutaj cyklu Gotuj z pięknie jest żyć. Widzimy się w kontekście kulinarnym, ale w trochę inny sposób. Pokażę Wam jedno z miejsc na gastronomicznej mapie Gdańska. Wybierzemy się do jednej z restauracji w Gdańsku, także uwaga Trójmiasto, uwaga osoby, które planujecie odwiedzić Trójmiasto, a sezon wiosna-lato zbliża się wielkimi krokami i coraz więcej z Was nas odwiedzi. Ja zawsze wtedy przy tej okazji otrzymuję pytania, gdzie warto zjeść w Gdańsku. Także dzisiaj przy tej okazji jedno z takich miejsc. Jesteśmy na Starym Mieście, na Długim Targu, po lewej stronie, tak jak mówiłam, Neptun, po mojej prawej stronie Zielona Brama, a za mną urocze kamieniczki, które tutaj Wam zawsze pokazuję, Starego Miasta Gdańska. No ale też nie o kamienicach ma być, tak? Bo w tychże kamienicach znajduje się hotel I B B Gdańsk. Ale też nie o hotelu będzie, bo w hotelu I B B Gdańsk znajduje się restauracja Piąte Piętro. No i tytułem wstępu, co jeszcze jeśli chodzi o restaurację Piąte Piętro. Ma być świeżo, smacznie i sezonowo. Restauracja Piąte Piętro zmienia swoją kartę wraz z porami roku, tak? Bazuje na produktach, które w danej porze roku są dostępne. Jest to restauracja regionalna, która pracuje właśnie na lokalnych produktach od lokalnych dostawców. No i o tym właśnie będziemy mieli okazję się dziś przekonać. I co jeszcze chciałam dodać? Restauracja Piąte Piętro, a tym samym ja, współpracuję z Pomorską Regionalną Izbą Turystyczną w ramach projektu Pomorskie Prestige. Jeśli chodzi o projekt Pomorskie Prestige, tutaj macie odnośnik, jest to projekt, który ma na celu promocję regionu w kontekście dobrych jakościowo usług, lokalnych produktów i lokalnych dostawców. Stąd między innymi właśnie moja wizyta w restauracji Piąte Piętro w hotelu I B B Gdańsk. Także tyle teorii, idziemy i przekonamy się, jak to wygląda od środka.
A jeżeli chodzi o wnętrze restauracji, bo w tym momencie już znajduję się na terenie restauracji Piąte Piętro, na piątym piętrze, więc jak wejdziecie do hotelu, tak, to kierujcie się po prostu od razu do windy i na piąte piętro. Jak na załączonym <laughs> obrazku, jeśli chodzi właśnie stricte o samo wnętrze, ale za chwilę pokażę Wam coś, co robi różnicę. Bo spójrzcie na to. Koniecznie stolik przy oknie z widokiem na Stare Miasto. Tak jak wchodziliśmy razem na wieżę Bazyliki Mariackiej, żeby podziwiać Gdańsk z góry, to tutaj możemy podziwiać Gdańsk z poziomu piątego piętra. I to też robi różnicę, prawda? Okej, słuchajcie, jesteśmy w tym momencie już na terenie restauracji Piąte Piętro i będziemy mieli okazję wysłuchać paru słów na temat właśnie kuchni, którą mamy w ofercie restauracji Piąte Piętro. Także oddaję głos.
Na wstępie nazywam się Grzegorz Wiciak, jestem szefem kuchni w restauracji Piąte Piętro. Z pięknym widokiem, trochę słońce mi tutaj razi, ale
To jest specjalnie zamówione słońce na twarz do kamery, tak.
specjalnie dla mnie, tak, żeby nie było widać.
Tak, mamy, do, mamy dobre doświetlenie.
Mm, tak, jakby chcemy promować kuchnię stricte polską z twistem takim autorskim moim, gdzie, gdzie jakby to jest moja wizja na kuchnię. Teraz zmieniamy kartę na typowo wiosenną i no chcemy, żeby trwała trzy miesiące i potem zmienić na, na letnią już.
A dokładnie od którego dnia wchodzi karta wiosenna?
W poniedziałek robimy test panel, taki już ostateczny dla większości pracowników hotelu, żeby się mogli zapoznać i jakby polecać tą kartę, bo jest zaakceptowana i chcielibyśmy już w
Mhm.
Od szesnastego, od szesnastego.
przyszłym, w przyszłym tygodniu, żeby już weszła w życie.
Czyli jeżeli będziecie oglądali ten materiał po szesnastego kwietnia, to już będziemy na karcie wiosennej.
Tak. W tej karcie mamy jeszcze przystawki, domowy pasztet z żurawiną na, na grillowanej chałce. Pasztet też robimy sami. Pasztet jest wołowo-drobiowo-wieprzowy. Nie są takie ścinki, tylko naprawdę na, na dobrych kawałkach mięsa pracujemy. Wątróbkę na toście francuskim z konfiturą z czerwonej cebuli. Do tego regionalne wędliny. Też mamy mięsa, które pieczemy sami. Dodajemy do tego różnego rodzaju sosy. Z dań głównych takie najbardziej polskie to jest kaczka konfitowana, noga z kaczki. Do tego jest Poznańska pyza, a tu jest pampuch, tak? W Gdańsku.
Pampucha. Mhm.
Czyli taka pyza, pyza na parze drożdż, z ciasta drożdżowego. Do tego robimy mus, mus z modrej kapusty i demi-glace jałowcowy. Drugim takim jakby naszym sztandarowym daniem mięsnym jest zraz wołowy, podany z karmelizowanymi burakami z anyżem i placki ziemniaczane.
A co by pan polecał, jeśli chodzi o osoby bezmięsne? Bo reprezentujemy dwie frakcje tutaj. Znaczy, tutaj Ola będzie testowała dania mięsne, ja natomiast jestem bezmięsna i bezrybna.
Tak.
To co w takim bądź razie można mi zaproponować?
Znaczy może bez, bez rybna to, to mm, powiem tak, w ryb, rybne to w karcie mamy e, pstrąga łososiowego e, z dużą ilością zielonych warzyw. E, do tego jest brokuł, e, brukselka, zielony groszek zrobiony z tego mus i placki z cukinii.
Mhm.
Czyli wyciągamy rybę i masz danie wegetariańskie.
I do tego...
<laughs>
No, tylko że do placków dajemy jajko, to już tak e, nie jest problemem.
Jajko nie jest problemem. Nie, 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 jajko nie problem. To tylko stricte mięso, ryba ewentualnie.
Okej, a z... Co mogę polecić? No, mógłbym polecić teraz z, z menu Restaurant Week takie danie wegańskie, wegańskie. To są klopsiki z wędzonego tofu, z sosem z pieczonej papryki i pomidorów i z naszego chleba, który pieczemy tutaj na miejscu.
O. Brzmi świetnie.
Wegańskie jeszcze barszcz, barszcz z pierogami z kapustą i grzybami, bo do ciasta nie dajemy jajek.
Mm. Nawet nie muszą być stricte wegańskie, bo tak jak mówię, u mnie akurat to jest kwestia tego, że ja po prostu nie zjem mięsa, tak? Czy nie zjem ryby, natomiast nie jestem stricte weganką, tak?
Czyli produkty, produkty, czyli śmietana, jajka.
Produkty pochodzenia zwierzęcego. Dokładnie, tak, bo sama definicja znowu wegetarianizmu jest kłopotliwa o tyle, że ja na przykład nie jem też ryb, tak? A wegetarianizm jako taki znowu ryb nie wyklucza, dlatego ja zawsze mówię bez mięso, bez ryba, tak? Bo to upraszcza od razu sprawę, natomiast nie ma problemu z serami, sery akurat uwielbiam, tak jajka i właśnie produkty odzwierzęce, miód, tak, nie są, nie są absolutnie problemem.
Okej.
Macie jeszcze coś ciekawego chyba w menu wegetariańskim na Restaurant Week na deser.
Okay. Tak, mus, my to nazywamy migdałowy mus z białej fasoli
Mhm.
Brzmi nieźle.
Mm.
z owocami. Tak, a jeżeli chodzi o kartę, to no mógłbym polecić, znaczy wszystko polecam jak najbardziej, ale <laughs> domową szarlotkę, którą pieczemy tu sami z tartych jabłek z cynamonem na cienkim, kruchym cieście.
Aha.
Pamiętam też, że do menu wiosennego wraca fondant czekoladowy.
I tak, wraca fondant czekoladowy z lodami czekoladowymi i płatkami czekolady.
Kult absolutny. Żeby nie było za mało czekolady.
Bomba czekoladowa.
Ale to dobrze, brzmi przyjemnie.
Czyli po szesnastego kwietnia chodzimy na czekoladę.
Czy fondanta mogę zrobić dzisiaj w sumie?
W sumie jest to kuszące, myślę.
O, to bardzo chętnie. Mhm.
Skuście się panie, bo Jezusie.
I jak będzie taka możliwość, to jak najbardziej. <laughs>
Tak, fondanta możemy jak najbardziej dzisiaj.
Bo wiem, że jeszcze placuszki, które bodajże tak, jeśli chodzi o desery, są w menu też, jak przeglądałam opinię, to akurat placuszki były bardzo chwalone.
Tak, placki ziemniaczane,
Tak, tak.
racuchy z, z konfiturą, z konfiturą ze śliwki.
Tak, te racuchy kaszubskie. No to jest taki regionalizm, akcent.
E, to tak zwane e, ruchanki, tak?
Tak.
A być może, wiem, że właśnie jako placuszki mi się przewinęły, bo przeglądałam właśnie opinie i akurat placuszki kilkakrotnie były chwalone właśnie jako deser.
Chyba najbardziej e, taki e, ulubiony deser naszych, naszych gości, także osób, które wracają do nas, e, to, to właśnie już od razu jest, że na deser oni nie chcą nic innego, tylko, <laughs> tylko chcą
Mhm. O właśnie.
Racuchy.
No to jest takie polskie, nie?
racuchy jako mamy, tak.
Tak.
Ostatnio zastanawiam się.
Domowy pasztet na grzance z chałki.
Dobrze.
To ja w takim bądź razie, jeśli chodzi o przystawki, no to tak, dla mnie z przystawek na wprost to są regionalne sery, chyba że jest jeszcze coś innego, właśnie z karty chociażby restaurant weekowej, co na przystawki jest dostępne.
Poproszę.
Bo jak nie, to ja bardzo chętnie serów bym spróbowała.
Znaczy nie, to możemy zrobić e, pasztet.
Mhm.
Możemy zrobić tą deskę serów. E, Potem możemy zrobić te, te jedne właśnie pulpeciki z tofu wędzonego z sosem pomidorowym.
Świetnie. Mhm. Tak najbardziej.
Jakieś jeszcze jedno danie?
No tak mnie pan namawia, że ja tak ten zraz mi utkwił.
Dobrze, to zrobimy do tego zraza i potem zrobimy fondanta i szarlotkę.
Super.
A zupkę może jeszcze? Pan spróbuje?
A no ja miałam rekomendowany tak bulion z kiszonej kapusty.
Tak, z pierogami yy, ruskimi.
Dokładnie. To ja jeszcze bulion. Ola, rosół czy żurek?
Żurek.
Żurek. <laughs>
<laughs>
Oczywiście. Oczywiście.
No, dobrze.
Okej, no menu wybrane w takim razie.
To idę w takim razie działać.
Czyli część pierwsza, zaczynamy od przystawek. Oddaję w takim bądź razie głos.
Pierwszą przystawkę są sery regionalne. Zaczynając może tu od pierwszego, to jest wędzony twaróg z papryką wędzoną, kozi ser. Tu mamy dwa rodzaje sera regionalnego, ale jakby nie z Pomorza, tylko z Wielkopolski.
Mhm.
Jest to ser koryciński, jeden jest z czarnuszką, jeden jest z suszonym pomidorem i z pietruszką. Tu mamy twaróg, jeden z czarnuszką, a jeden z, z natką pietruszki.
Pietruszka.
Do tego owoce, suszone owoce świeże, orzechy, nasze pieczywo, nasza konfitura ze śliwek, żurawina i miód.
I miód. Już mi pysznie.
Mamy drugą przystawkę.
Uwaga, wersja mięsna.
Wersja mięsna. Jest to pasztet pieczony u nas Do tego owoce, żurawina i chałka z pobliskiej piekarni od pana Majchrowskiego. Uważam, że chyba jedno z najlepszych pieczyw, jakie w ogóle w życiu jadłem.
O, to kojarzę. Mhm. Podpisuję się.
To pieczywo mamy też na śniadanie, a codziennie rano nam przywozi świeże.
Mhm.
Codziennie.
Super.
Pieczywo naprawdę ma bardzo, bardzo dobre.
Znam piekarnię, tak piekarnię z tradycjami tutaj u nas w regionie. Ale pieczywo pyszne i ilości limitowane.
Ale pieczywo najlepsze. Tak. Do którejś godziny tylko.
Dokładnie, dokładnie.
Tam do godziny chyba dziewiątej, do, do, do dziesiątej godziny i nie ma pieczywa w piekarni.
Do południa się nie przyjdzie, to już później nie ma pieczywa. Mhm.
Smacznego.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
No i jeśli chodzi o całą kartę jeszcze, żebyśmy mieli pogląd i żebyście też sobie mogli zweryfikować przystawki, o których mówiliśmy, zupy. Jak widzicie, te ceny są bardzo przyjemne, tak jak ceny po prostu na mieście. Dania główne, desery i karta win. Słuchajcie, jemy, jemy dalej. Żurek. Dadam, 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 dadam.
Gdzie to ustawić?
I do tego robimy e, pierogi z... E, pierogi ruskie, czyli z twarogiem i z ziemniakami.
Mhm.
Druga zupka to jest żurek na zakwasie.
Gdzie jest tajemnica żurku?
W głowie.
<laughs> Tajemny przepis.
<laughs> Tajemny przepis. Żurek na zakwasie z białą kiełbasą, z boczkiem, czosnkiem, ziemniakami, jajko i oprócz tego dodatkowo jeszcze podajemy kwaśną śmietanę i chrzan dla podbicia smaku.
Mhm.
I, i tak, i tak. Ja wyjaśnię, tak.
Porozmawiamy sobie o daniu głównym w tym momencie.
To ja sobie zjem ciepło.
Danie główne, typowo wegańskie. Nie ma nic z mięsa, z ryb. Sama natura. Sos z pieczonej papryki i pieczonych pomidorów. I do tego pulpeciki z wędzonego tofu.
Moje ulubione. Uwielbiam tofu.
Delikatnie soli, pietruszki i trochę sosu Worcester jest troszeczkę.
I pachnie cudnie.
I oliwa z oliwek.
I bardzo wdzięczne do fotografowania. Zaraz będę robiła zdjęcia, więc będzie bardzo ładnie <laughs> wyglądało. Musi też wyglądać, nie tylko smakować.
To wygląda.
Wygląda.
A co jest na drugim talerzu?
Na drugim daniu
Wersja dla osób mięsnych.
śląska rolada, wołowa, w Poznaniu się mówi zraz wielkopolski. Ja na to mówię zraz wielkopolski. Czyli wołowina dosyć cienko rozbita, zawinięta w roladę, w środku jest chleb razowy, boczek, ogórek kiszony, cebula, musztarda i majeranek. To wszystko jest obsmażane, potem jest duszone przez dwie godziny. Do tego mamy buraki najpierw upieczone, potem są karmelizowane w, z anyżem i placki ziemniaczane. I sosik własny z domieszką czerwonego wina.
Jakiś przepis autorski, tajemniczy.
Nie można nikomu zdradzić.
Jakiś sentyment do Wielkopolski, bo tu się ponownie Wielkopolska pojawia, jak przy serach.
E, tak, ja na wstępie jakby tego nie powiedziałem. E, w Gdańsku jestem od troszeczkę ponad roku.
Mhm.
Generalnie z rodowity poznaniak, e, dlatego też o Wielkopolsce mówię.
Z Poznania. No to jesteśmy poniekąd po sąsiedzku, bo ja z kolei pochodzę z Gorzowa Wielkopolskiego.
Mój tata stamtąd pochodzi, znaczy mój tata tam akurat mieszka teraz.
Jeszcze byśmy trochę porozmawiali, to znajdziemy wspólnych znajomych.
Tak.
<laughs> Tak można popłynąć. No dobra, to co?
Smacznego.
Jemy. Dziękujemy bardzo.
E, tu mam nowy deser.
E, momencik, zrobimy wstęp, zrobimy wstęp. I ja chciałam powiedzieć, że teraz będzie finał, czyli desery. Oddaję głos.
Desery autorskie. E, pierwsza szarlotka e, na cieście kruchym z lodami waniliowymi, bitą śmietaną, e, jabłka tarte e, i wymieszane tylko z cynamonem, zapieczone pod, pod ciastem też kruchym. Ja ciasto kruche robię z, z kaszką manną. Taka moja tajemnica.
Mhm.
Inspiracja od Jimmy'ego Olivera.
To już nie będzie tajemnica teraz, nie?
To już nie będzie, tak, niestety. Ale uważam, że świetne, świetne jest to ciasto. A drugi deser fondant czekoladowy, czyli tak zwana lava cake.
Słuchajcie, jak to pachnie.
Lody czekoladowe, bita śmietana i to też już nie będzie tajemnica, ale <laughs> to tak ładnie pachnie, to też jest cukier puder z cynamonem wymieszanym do dekoracji.
A tu też mamy cukier.
Tak, to jest cukier puder z cynamonem.
O, jak ładnie. Pięknie. To co? Jemy?
Jemy.
Jemy. Z drugiej strony kamery też kiwają, że jemy. To jemy.
Słuchajcie, wyszliśmy właśnie z naszej obiadu kolacji. I teraz jak to powiedzieć? No bo tak jak Was informowałam wcześniej, e, ta wizyta była w ramach współpracy z Pomorską Regionalną Izbą Turystyczną w ramach projektu Pomorskie Prestige, więc <laughs> wiecie, że to jest współpraca. Natomiast słuchajcie, naprawdę było pysznie. <laughs> Naprawdę było pysznie. Ja wiem, że teraz możecie powiedzieć ha, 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 tak, no bo współpracujecie i tak dalej. Nie, naprawdę było pysznie. Ola było?
Było.
Ola, która ze mną była, jest totalnie niezależna, tak.
Bardzo.
A w ogóle to jest Ola. Jak czasami się pytacie, kto się zajmuje moimi kotami, to tutaj z boku mnie stoi Ola właśnie, która często do moich kotków przychodzi. I Ola ręczy za to, że też było pysznie. Naprawdę nie mamy się na co uskarżać. My teraz idziemy sobie jeszcze tutaj, poplotkujemy między sobą, a ja wam później jeszcze na spokojnie co nieco o tych wrażeniach poopowiadam. Słuchajcie, one są naprawdę pozytywne. No sorry, no nie powiem nic złego. Możecie mnie oskarżać o brak obiektywizmu, ale taka jest tym razem prawda. Także restauracja Piąte Piętro, tam u góry, hotel I B B. Odwrócę kamerę. Zobaczcie, jesteśmy na tej wysokości Długiego Targu. Tutaj te nasze piękne kamieniczki, o których zawsze rozmawiamy. I tutaj, jak wejdziecie w ulicę Mieszczańską, bo wejście jest od ulicy Mieszczańskiej i jest po lewej stronie hotel I B B. I wchodzicie do windy i jedziecie na piąte piętro. I tam naprawdę będzie pysznie. To tak stoi ok?
Kawałeczek dalej. Kamera, ujęcie pierwsze, start.
Tak? Dobra, czekaj, biorę oddech. Zabiorę Was dzisiaj w jedną z... Tfu, tfu, tfu. Dobra, raz jeszcze. Dobra, mówię dalej. Dobra, okej, to dotąd pójdzie.
To już musi być klaps trzeci.
Będzie klaps trzeci, to to jest takie proste, czekaj.
No, coś chciałem powiedzieć. Pierwszy raz jestem na, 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 na wizji kręconej.
Ale nie ostatni.
No nie ostatni, no.
Na szczęście nie na żywo, jak mówię, coś się wytnie, jak tutaj mi uciekło z deski, coś spokojnie wytniemy.
A idźcie włącz, a idźcie.